Witajcie kochani, Tomek z tej strony. Chciałbym dzisiaj powiedzieć 15. lekcję w temacie Poznaj swojego wroga, jest nim buddyzm. Więc dzisiaj zajmiemy się wedle nauki chrześcijańskiej fałszywą, czyli inną nauką. Jest to nauka buddyzmu, jest to filozofia tak naprawdę indyjska, która ma jedna z filozofii indyjskich. Ja dopiero tak naprawdę ostatnio gdzieś tam dowiaduję się, grzebiąc w szczegółach, że jest to filozofia indyjska, bo bardzo mi się kojarzy ona z Chinami, ale ona wyszła z Indii, poszła dalej. Więc generalnie ja jako młody człowiek, w sumie dalej jestem młody, ale ja jako młody człowiek nastoletni zajmowałem się bardzo mocno buddyzmem, energią chi, nawet oglądałem bajki typu Dragon Ball, kto wie, ten wie. I tam zawsze marzyło mi się posiadać taką energię. Tak samo oglądałem jakieś filmy. Nawet jako młody człowiek chciałem iść do klasztoru Shaolin, żeby później po prostu gdzieś tam operować jakąś mocą i władzą. Bardzo mi się podobało, podobały mi się te bajki bądź filmy w temacie klasztorów Shaolin. Oczywiście tam jest pół faktów, pół magii tak naprawdę. Ale generalnie są takie doniesienia, że w klasztorach Shaolin są ludzie, którzy na przykład palcem potrafią przebić ścianę po wytrenowaniu się po iluś tam latach. Skąd się to bierze? Buddyści bądź wyznawcy buddyzmu prezentują pewnego rodzaju filozofię i nie można tego łączyć z chrześcijaństwem. Słuchajcie, to jest bardzo ważne. Tak naprawdę chodzi tutaj o to, że Jezus proponował nam jego nauki. On powiedział, kto pójdzie za mną i będzie moim naśladowcą, kto mnie kocha, będzie przestrzegał mojej nauki. A zatem tak naprawdę Jezus mówił nam tutaj o całej filozofii życia, można to tak nazwać. Dzisiaj religia kojarzy się z odbębnieniem różnego rodzaju sakramentów, a tak naprawdę chodzi o właśnie całą filozofię, całe naśladownictwo. I to samo miał Budda, a tak naprawdę nie Budda, bo tak to nazwali. Wiecie w ogóle, że Budda znaczy przebudzony? A ja jestem przebudzony, <laughs> więc jest to jedno z różnych fałszywych właśnie przebudzeń, o którym mówił Jezus, że ci, co byli nawet i przed nim, bo to powstało przed nim, byli od diabła, tak? To tak Jezus to powiedział w Ewangelii Jana. Ale teraz przejdźmy tutaj <clears throat> do buddyzmu. Otworzę wam Wikipedię. Więc mamy tutaj tak, buddyzm, inna nazwa to Sanskrit, Buddha Drama, Dhama, tak, Dharma, Dharma. Buddha Dharma, Buddha Sasana, czyli nauka przebudzonego. Jest to system filozoficzny i religijny, którego założycielem i twórcą podstawowych założeń był żyjący około 560 do 480 przed naszą erą, czyli przed Chrystusem, Siddhartha Gautama. I to był człowiek, który po prostu chciał osiągnąć jakieś przebudzenie, tak? I teraz słowo buddyzm zostało stworzone przez zachodnich uczonych niedawno, tak? Na wschodzie były nazwy Dharma, przepraszam, nie wiem, jak się to czyta, ale tak to było. I ona opiera się na czterech szlachetnych prawdach głoszonych przez tego człowieka. I teraz to był po prostu jeden z jakichś tam ówczesnych proroków, którzy byli przed Chrystusem. No i teraz nawet widziałem i słyszałem o takich rzeczach, w których na przykład na ósmym poziomie osiągnięcia tak zwanej nirwany, czyli spokoju buddyjskiego, poprzez medytację pojawia się złoty pył jako znak oświecenia człowieka, więc generalnie dzieją się cuda. Tak samo gdzieś tam buddyści, jakiś tam odłam buddystyczny próbuje wypędzać demony. I także się to dzieje, w sensie oczywiście jest to trudne, jest to takie walka z tymi demonami, ale się dzieje. Bardziej jest to podobne do egzorcyzmów, tylko że katoliccy egzorcyści mają właśnie inne gadżety, a buddyści mają inne gadżety, ale mniej więcej jest to bardzo podobne. Dlaczego? Ponieważ diabeł został zrównany z ludźmi. Jest to w podstawach, które już mówiłem i dlatego nawet jeżeli ktoś ma bardzo silną psychikę, może tak naprawdę jakby przemóc diabła, w sensie te demony, tak? Oczywiście moc Boża to jest zupełnie co innego. I teraz chodzi tutaj o to, byśmy zrozumieli, że każdy duch ma swoją drogę. Duch Chrystusa ma drogę, filozofię, etykę, prawidła, nauki, zwał jak zwał. Wszystko jest wedle Chrystusowości, wedle boskości. Okay? Budda znowu, tak to nazwijmy, bo nie wiem, jak w ogóle się czyta jego imię i nazwisko, czy coś, to on miał swoją filozofię, a zatem nie można mieszać tych filozofii, bo za tym stoi inny duch. Inny duch to inna filozofia, oczywiście. I teraz ja używam terminów w stylu medytacja, w stylu właśnie wypędzanie demonów, mechanika duchowa, w stylu prawo przyciągania i ktoś mi może zarzucić, ale to jest inna filozofia. Nie. To są rzeczy stałe. To tak jak nóż. Nóż nie jest filozofią. Prawo przyciągania nie jest filozofią. To jest prawo przyciągania. Czyli to jest prawo, które Biblia nazwała prawem zasiewu i zbioru. Co zasiejesz, to zbierzesz. Oraz w Księdze Przypowieści jest napisane, że czego boi się bezbożny, spada na niego, czego oczekuje sprawiedliwy, będzie mu dane. No to jest największe jakby prawo przyciągania w jednym jakby zdaniu. Po prostu to, czego oczekujesz, na ciebie spada. Jeżeli się boisz, to strach. Jeżeli oczekujesz, czyli przez wiarę, to to, czego oczekujesz. I teraz różne religie wychwyciły te mechanizmy i to przed Chrystusem już, bo Budda na przykład był przed Chrystusem. I oni zobaczyli, że dzięki tym mechanizmom dzieje się w ich życiu lepiej.
I dlatego też Budda ustanowił właśnie dojście do nirwany, czyli medytacja i uczynki, które mają cię doprowadzić do pewnego osiągnięcia i znowu mamy to samo, szczęścia, harmonii i pokoju. I to w jakimś stopniu pomaga. Tak jak wcześniej o Feng Shui. Jeżeli jesteś osobą nienarodzoną na nowo, to będzie ci to pomagać, bo to korzysta z pewnych prawideł, które są na ziemi. I dlatego chrześcijanie dzisiaj nawet mają mniej na ziemi, że tak to nazwę technicznie, niż wyznawcy innych wiar, religii bądź filozofii, ponieważ nie stosują zasad, które panują na ziemi. To jest tak, jakby ktoś uznał, że nie ma grawitacji, on sobie zacznie latać. No to spróbuj tutaj się zrzucić z bloku z czwartego piętra. I często chrześcijanie się tak zachowują, pomijając te prawa. Jednakże Jezus powiedział, nie ma zbawienia poza nim. To jest inna w ogóle filozofia. Buddyzmu się nie miesza. Wiecie, to wielu nauczycieli coachingu bardzo mocno miesza buddyzm i filozofię, te filozofie hinduistyczne tak naprawdę, o których będę mówił później, bardzo wiele miesza w nauki coachingu New Age, bo buddyści bardzo mocno poznali te prawidła i w ogóle coś wam powiem. Większość z nich jest dobra, w sensie działa. I dużo z nich można wykorzystać na swój własny poczet, bo to są po prostu prawidła. To jakbyś wziął nóż i teraz no jak go użyć? No nie wiem, no zabij człowieka albo pokrój chleb. To jest po prostu nóż. To tak samo są pewne prawidła. Tak jak mamy trans, tak jak mamy zachwycenia, czyli trans. Tak jak mamy medytacja chrześcijańska i medytacja buddystyczna. Medytacja w innych religiach. Wszędzie są te same rzeczy, w ogóle zauważyliście? Bo są te same techniki, metody, bo duchowość jest jedna. I tutaj nadchodzi pomyłka, że nie ma Boga, bo buddyzm nie wierzy w Boga, jest filozofią totalnie polegającą na własnym egocentryzmie i buddyzm totalnie chce poprzez własne uczynki ciała chce dojść do doskonałości ducha, co jest totalną abstrakcją, czyli jakby buddyzm jest w swojej kwintesencji, jest to samo doskonalenie się. A życie z Bogiem jest to śmierć starej natury. To jest w ogóle całkiem co innego, w ogóle odwrotne. Zaraz powiem oczywiście o tym, jakie są różnice. Albo nawet już to zacząłem, więc już to powiem. Więc pierwszą różnicą jest to właśnie samodoskonalenie się. Czyli w buddyzmie mamy maksymalnie uczynkowość jest tam na maksimum. I oczywiście ona względem ziemi daje, bo co zasiejesz, to zbierasz. A zatem jeśli wymaksujesz się w uczynkach, to będziesz miał na ziemi no, dość pokaźne, solidne i owocne życie. Jednakże proponując tutaj buddyzm mówi, że od tego osiągniesz zbawienie, czyli nirwanę, czyli ten spokój i nie ma Boga i tak naprawdę to ty jesteś własnym Bogiem, mówiąc inaczej.
No to tutaj nigdy nie osiągniesz takiego prawidłowego spokoju, bo zawsze gdzieś twoje uczynki w jakimś względzie będą złe. I dlatego Jezus jak przyszedł, on powiedział, a jeżeli myślisz nawet, to już błądzisz. I podniósł do takiego standardu w ogóle rzeczy, że ludzie nie mogą już polegać na własnych uczynkach. Co oferuje nam tutaj chrześcijaństwo? Chrześcijaństwo oferuje nam nową naturę poprzez wiarę w śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Czyli jest to zupełnie co innego. Buddyzm mówi o samodoskonaleniu się. My mówimy o śmierci starej natury, czyli ty nie żyjesz, żyje Chrystus i później bierzesz tą naturę boską jako własną, wchodzi w ciebie Duch Święty i stajesz się nowym stworzeniem. I dopiero później ty robisz uczynki swojego mistrza Jezusa jako naśladownictwo, jako wynik nowej natury, a nie jako proces samodoskonalenia. Czyli buddyzm cię samodoskonali, a chrześcijaństwo, czy prawdziwa wiara, tak to nazwę, cię zabija. <laughs> Zabija ego i powoduje, że ty po prostu jesteś nowy. Reinkarnacja. Oczywiście o reinkarnacji myślę jeszcze powiem inny temat troszeczkę, żeby to rozwinąć, ale buddyzm wierzy w reinkarnację, czyli w te pokolenia, tak, że byłeś larwą, teraz jesteś człowiekiem, a możesz być niedźwiedziem, to zależy jakby w co cię reinkarnujesz, zależy od twoich uczynków. A znowu Biblia, oczywiście o tym będę mówił troszeczkę później, rozwijał to, a Biblia mówi o niebie i piekle, czego nie ma w ogóle w buddyzmie. I o tym, o nowonarodzeniu, że musisz narodzić się na nowo, żeby wejść do nieba. Jeżeli nie narodzisz się na nowo, to za ten grzech Adamowy, za to, że każdy się rodzi z martwym duchem, jesteś już przeklęty i żeby wyratować, jakby cała ludzkość jest przeklęta, więc żeby Bóg, żeby wyratować ludzkość, sam stał się człowiekiem i teraz każdy, kto przyjmie jego ofertę, będzie zbawiony. Więc nie jest to kwestia religii, to jest kwestia tego, że Bóg stał się człowiekiem. A Budda se coś po prostu wcześniej wymyślił. Czyli można powiedzieć, tak jak to ktoś kiedyś powiedział, wielu ludzi chciało być bogami. I co im z tego wyszło? A jeden Bóg, ten prawdziwy, stał się człowiekiem, uniżył się, żeby wybawić ciebie. Aleluja, zupełnie inne podejście. Pamiętajmy też, tak dodam, że właśnie ta energia chi to jest ta energia stara przedpotopowa. To jest to, co ja mówiłem, ten martwy duch, który ma w sobie te punkty energetyczne i tak dalej, i tak dalej, które się później przebudza. I teraz ktoś, kto przebudzi go fałszywym duchem, no to po prostu będzie miał fałszywe owoce, ale jest w tym jakaś energia, czyli energia ki istnieje, jest to po prostu ta energia, co inne religie nazywają inaczej. Gdzie na przykład właśnie w każdej religii wypędzasz jakoś tam w jakiś sposób demony, tak? Oczywiście jest to bardzo trudne w wielu przypadkach. Gdzie Jezus prezentuje zupełnie inne wypędzanie demonów, co też jest właśnie różnicą bardzo dużą, bo Jezus wypędza demony słowem i wypędza je w kilkanaście sekund i uzdrawia chorych tak samo, a buddyzm czy inne religie się po prostu tutaj męczą. Dlaczego? Ponieważ korzystają z tej energii chi starej, przedpotopowej, energii poadamowej, A chrześcijaństwo korzysta, że tak to nazwę technicznie dzisiaj, z energii Ducha Świętego, która jest święta jedyna, więc tutaj demony nie mają w ogóle podlotu, a do tamtej energii no, są podobne, bo demony także korzystają ze starej przedpotopowej, poadamowej energii, bo oni też ją dostali od Boga, rozumiecie? Ale zostały przeklęte, więc ta energia jest przeklęta. Buddyzm w całokształcie swojej filozofii wyzbywa się w ogóle później pragnień, nie? Czyli tacy asceci to są najczęściej ci tacy ortodoksyjni mnisi i tak dalej, nie? Więc oni się wyzbywają emocji w ogóle pragnień, a chrześcijaństwo w ogóle, one jest, te prawdziwe, jest takie, że ty polegasz na nowej naturze i Bóg daje tobie nowe pragnienia, chęci i dążenia i względem tych chęci, nowych pragnień i dążeń spełniasz wolę w ogóle Bożą, która jest wolą, która jest zgodna z tobą. Dzisiaj nie mam jakby czasu, żeby to pokryć, to już tak jak mówię, te nauczania są dla ludzi, którzy robią fundamenty bądź zrobili, więc generalnie tam już to jest pokryte. Więc buddyzm jest tu absolutnie w ogóle inny. Bardziej buddyzm można przyrównać do innych właśnie religii, które też są wrogiem. A później o nich opowiem. Buddyzm nie posiada pojęcia grzechu. A jednak Biblia nam mówi, że będzie zapłata za grzech jest sąd wieczny, więc tutaj w ogóle zupełnie co innego, a jeżeli nie ma sądu, to znaczy, że nie ma możliwości pokuty. Jak nie ma możliwości pokuty, to nie ma Zbawiciela. Jak nie ma Zbawiciela, to nie ma nowonarodzenia. Więc buddyzm podważa w ogóle wszystko. I wracając jeszcze do reinkarnacji, wielu chrześcijan rzekomo, szczególnie katolików, bo protestantów już dużo mniej, wierzy w ogóle w reinkarnację. Łączą to z tymi coachingami, łączą to w ogóle ludzie nieświadomie. Oni mówią, że ale to działa, ja tylko afirmuję, ale przecież to są wszystko nauki właśnie zen, buddyzmu. W ogóle ludzie nie wiedzą, mówiąc o sobie, że są na przykład nawet katolikami, nie wiedzą, że siedzą głęboko w buddyzmie, szczególnie we wszystkich marketingach sieciowych w Polsce. Wszyscy jak jeden. Oczywiście można te strategie buddystyczne, ja to tak nazwę, filozofię wykorzystać, tak jak mówiłem wcześniej, ale ludzie idą w to za daleko i zaczynają wierzyć w różne rzeczy, właśnie w reinkarnację, w jakieś stworzenia, wiecie, i to często jest właśnie w biznesach. Wielu ludzi jakby mówi, że ja tutaj prezentuję jakiś ciemnogród, a tak naprawdę najwięksi biznesmeni świata siedzą właśnie w religiach buddystyczno-hinduistycznych zen. Taka jest prawda. Chodzą do wróżek i tak dalej, bo widzą w tym realne odniesienie do ich nawet portfela finansowego, tak? W pewnym stopniu.
Dalej, żeby osiągnąć pokój, buddyzm ma drogę nirwany i do nirwany jest wiele dróg. A znowu Biblia mówi, że do pokoju z Bogiem jest tylko jedna droga przez Jezusa Chrystusa. Nie ma innych pośredników i nie ma innej możliwości osiągnięcia absurdalnego dla umysłu pokoju z Bogiem. I dlatego też oni mają tam ileś tam ścieżek oświecenia i właśnie to wszystko polega na wewnętrznym uspokajaniu się każdego dnia, medytacji i tak dalej. Ja chodzę z Bogiem i po oczyszczeniu dogłębnym z demonów i warowni demonicznych mam spokój z Bogiem, kiedy wstaję, mam spokój z Bogiem, kiedy nie medytuję już teraz, kiedy nawet nie odprawiam różnych modłów, że tak to nazwę dzisiaj technicznie, dalej mam absurdalny pokój z Bogiem, mam pustą głowę i mam stan nirwany non-stop. Rozumiesz to? I tak może mieć każdy chrześcijanin. I teraz, dlaczego ludzie parają się właśnie takim buddyzmem, który jest tak naprawdę słaby energetycznie, który tak naprawdę bardzo mocno spina swoje poślady, żeby teraz uzyskać jakiś stopień harmonii, szczęścia i pokoju. Dlaczego? Ponieważ nie znają prawdziwego chrześcijaństwa. Zbyt wiele jest religii, która także jest wrogiem i ludzie, którzy nie poznali prawdziwego chrześcijaństwa, prawdziwego zjednoczenia z Bogiem, no nie mają dostępu do tego. Więc dzisiaj zachęcam Ciebie do poszukania tak naprawdę w tych moich naukach i w tych wszystkich dotykach nieba i tak dalej, do prawdziwej wiary. A zobaczysz, że pułap energetyczny jest no totalnie wyższy niż w buddyzmie, bo o tym dzisiaj mówimy, że to nie ma w ogóle podjazdu do Boga. Okej, jest jeszcze wiele różnic innych, ale przyjaciele, nie łączcie buddyzmu i filozofii buddystycznych z chrześcijaństwem. Pamiętajcie, jeśli jesteś narodzonym na nowo człowiekiem z Bożego Ducha, to opamiętaj się, jeśli praktykujesz jakieś medytacje zen, jeśli praktykujesz jakąś drogę nirwany, jeśli praktykujesz jakieś inne tutaj, bo możemy ich wiele wyczytać, jakichś innych dróg do oświecenia. Jest jedna droga przez Jezusa Chrystusa. Duch Chrystusa ma także drogę do osiągnięcia pewnych rzeczy poprzez wywalanie warowni, poprzez afirmowanie, czyli poprzez ogłaszanie twórczego słowa. Jednakże to są podobne techniki, jednakże one są inaczej wyrażane. O tym będę mówił później, o medytacji, o tych właśnie specjalnych jakichś mudrach i tak dalej, które tak naprawdę są demoniczne oczywiście. Oczywiście w korzeniu, nie w samej technice, więc będziemy coraz bardziej się dokształcać jako chrześcijanie, żeby korzystać z technik duchowych w chrześcijaństwie. Ale nie mieszajcie, kochani, technik buddystycznych z chrześcijaństwem. To jest całkiem co innego. Nie mówię o technikach duchowych. Mówię teraz o technikach buddystycznych, czyli o specjalnych ruchach, które mają coś wywoływać. Pokój, szczęście i harmonię. Do tego droga Chrystusa jest inna. Rozumiecie? Dlatego ja nie siedzę i nie pajam się ileś tam 500 herców muzyką, żeby się uspokoić, albo nie siedzę w takiej pozycji, żeby otrzymać harmonię i spokój. Nie, no ja mam harmonię i spokój <laughs> dzięki temu, że wierzę w Jezusa, oczyściłem się z warowni, a nie dzięki temu, że założę nogę na nogę, postawię tak ręce i będę robił bo to jest jakiś tam dźwięk początku i końca, coś tam. Więc nie tak. Nie w ten sposób, przyjaciele. To jest zupełnie coś innego. Nie mieszajmy tego z Bogiem. To zupełnie nie ma nic w ogóle wspólnego. Więc podsumowanie. Buddyzm jest fałszywą filozofią wedle nauk biblijnych. Biblia po prostu tak mówi. Bazująca na egocentryzmie, które się po prostu maksymalnie wydoskonala poprzez ćwiczenie ciała i duszy, myśląc o tym, że doprowadzi to do doskonałości duchowej. Pomija się w tym ofiarę Jezusa Chrystusa. Wierzy się w jakieś następne wcielenia wedle własnych uczynków, propaguje się fałszywe przebudzenie duchowe polegające na energii ki, czyli tej przedpotopowej starej energii. Jest to zbiór fałszywych względem Biblii przekonań demonicznych, które udzielają przeklętej, poadamowej, przedpotopowej mocy. I jest tam w tym jakaś moc, ale jest to zupełnie inny poziom energetyczny niż to, co może mieć święty w Chrystusie Jezusie. Błogosławię. Pa, pa.